Halo. Halo.
O.
Halo. O, co, co się dzieje, że cię wyrzucili z sieci?
No.
Co się stało? Zacząłeś wyzywać ludzi na Helpopie? Co się stało?
Nie.
A co zrobię? No to czemu cię wyrzucili z sieci? Odpowiedz, zjebie.
Nie wiem.
No ale to, to po chuj tu w ogóle wchodzisz? No odpowiedz, jak ci daję pytanie, no. Ciężko? Analfabeto? No mów.
Tak, kurwa jebana.
Okej, okej, zajebiście.
Rozumiesz, że...
Matkę mi zwyzywaj, no mów. No czemu cię wyrzucili? Co, Helpop zacząłeś wyzywać, że dostałeś muta, bo się popłakałeś jak zjeb?
No.
No.
Pewnie... <laughs> Nie wiem, kurwa, jesteś największą sześćdziesiątą na tym serwerze. I coś szczekasz za...
No ta. No jeszcze coś powiesz? No to pytam się, chłopie, zwyzywałeś, zwy, zwyzy, zwyzywałeś na Helpopie adminów, ta?
Dobra, jebana piszczałko, przestań szczekać.
No powiedz, odpowiedz, odpowiedz, a czemu mi ojca wyzywasz?
A kie... Czemu ci e, żal?
Czemu mi ojca wyzywasz?
Żal?
Czemu mi ojca wyzywasz? Nie wiem. Mam ci łapy połamać?
Kiedy?
No na czacie zjebie jebany.
Pewnie tak.
No pewnie nie, no pytam, mam ci łapy połamać?
Kurwa, człowieku.
Skąd jebany? No mów.
Pewnie mi połamiesz, nie?
Jeszcze coś powiesz? <laughs> Czy, czy będziesz, czy, czy będziesz?
Pewnie mi połamiesz, zjebie jebany.
<laughs>
Dla, dlaczego, e, dlaczego?
No.
Dlaczego ci kurwa jest e, mi żal? No kurwa, wypowiedz się na ten temat, spierdolony zjebie. Rozumiem, że cię kurwa rodzice nie kochają.
No mamuśka, tatuś.
I je, byłeś jebaną wpadką, ale to spokojnie kurwa.
Matka. Coś jeszcze masz do powiedzenia ciekawego, czy będziesz tak mnie po mamie wyzywał, no? Czy tatusiu? No powiedz coś ciekawego. No ja się nadal pytam, wiesz, ej, ej, czy ty poważnie, ej, czy ty poważnie dostałeś muta na piętnaście minut?
Ja, ja kurwa twoją wypowiedź.
Poszedłeś się pucować na Helpopie, że jebać adminów, bo dostałeś muta?
Nie, bo kurwa złożyłeś skargę zjebie.
No ta, no bo jesteś popłakanym świecie.
Złożyłeś skargę.
No i co? O, no nie, mam muta na piętnaście minut, nie wiem.
Jesteś pierdoloną piszczałką, rozumiesz to kurwa, jesteś nikim, każdy ci liże dupsko, nawet admin kurwa.
No ta. A czemu, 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 czemu mówisz przez nos? Halo, co się stało? Pocięło cię coś? No mów.
Kurwa, jebany debilu, mam katar. Chory jestem zjebie.
No ta, <laughs> no fuj masz. Się słyszy, czemu ty mówisz, że piszczy, jak masz trzynaście lat i nie masz mutacji? Odpowiesz, no, no nie wiem.
Bo jesteś kurwa jebaną. Jak to jest lizać Uniksejowej dupę?
Ta, liżę mu w dupę w chuj. Ale chłopie, ej, nie chcę nic mówić, ale ty chłopie do Mesygy, na Mesygy ciągle do mnie piszesz.
Dziwko pierdolona.
Alex, błagam, chodź tu, mogę S S, a ty tak pisałeś, mam S S z tego. Tak samo na przykład jak ojebałeś, ej, ej, jak się jadło, jak się, jak się jadło koksa, chłopie, na gapa i pisałeś, że nie zjadłeś.
Kurwa, jak miałem S S, a kurwa się S S.
Nie wiem, ty jesteś takim metalem, że nawet nie umiesz się przyznać do błędu. Chłopie, ledwo biegasz na tym maksie.
Kurwa, przypominam, że jak było jeden na jeden, kurwa, przy drzewce, e, tutaj,
No! No! Na drzewce, na drzewce jeden na jeden i chuj. No.
przy drzewce, kurwo jebana, przy drzewce, to dostałeś kurwa stalowe na jednego H P.
Okej. Przy drzewce. Ta, stalowe na jeden H P.
Zjebku pierdolony.
Idziesz? Chcę pobić?
Mogę, ale nie mam refów, także...
No to masz.
O kurwa, jebany bogacz.
No mam.
O kurwa mać.
No ta, stać mnie. Takie zjeby jak ty mi płacą, wiesz?
Jebany.
Chodź.
Chodź, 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 chodź.
Dobra. A ty masz kurwa tego, ty masz przewagę pięciu refów. Serwerek pay to win, co mogę powiedzieć. Ale dobra.
No gdzie jesteś?
Pizda nie będzie, idę. Idę już.
Czekam.
To mnie te kurwy będą bić. Chodź tu.
No jak cię będą, to smutno. No i już giniesz.
No. Kurwa, zdecyduj się, albo wędka, albo klocki. Kurwa, hitnąć się nie możemy. Czekaj, ile ja mam pingu, kurwa? Że ja byłem za tobą plecami i mnie kurwa klepałeś.
trzydzieści. trzydzieści. dwadzieścia dziewięć.
Kurwa, ja mam czterdzieści pingu. O chuj. Nie, że kurwa masz te H P.
trzydzieści dwa.
Nie, że masz kurwa te H P.
Gdzie uciekasz? Popłakałeś się już? Ej, no,
Kurwa, masz takie zajebiste H P, kurwa, po prostu. Zjebku pierdolony.
no spoczko, jeszcze coś masz do powiedzenia ciekawego, tak szczerze? Nie, wbijasz na D C, ej, tak szczerze powiedz mi, co miałeś do celu wbijając tu na D C? Popłakać, że nie wiem, dostałeś muto na piętnaście minut, powiedzieć, że jestem konfidentem?
Tak, bo jestem jebanym konfidentem, ścierwą pierdoloną. Nic dziwnego, że ci kurwa zabierają kanapki w szkole.
No to, o, ej, powiedz, gdzie mieszkasz. Mogę przyjechać. No gdzie mieszkasz? Powiedz. Zobaczymy komu... Chłopie, ja ci mogę łapy połamać, chłopie, tak dookoła ci przejdę, nie mi, chłopie, zawiążę, chłopie, pętelkę jebaną, kumasz? No halo, co taki cichy jesteś, no gdzie mieszkasz?
Nie wiem, kurwa, ale że ty kurwa...
No gdzie mieszkasz? Gdzie mieszkasz?
Ale ty ścierwo masz osiemnaście lat praktycznie.
Gdzie mieszkasz? Chodzisz do podstawówki? Ta, osiemnaście lat, chłopie.
No, praktycznie, mówię, że masz prawie osiemnaście lat.
Chuj. Chłopie, ty nawet wiesz, ile ja mam lat.
Wiem.
Nie wiesz, więc zamknij pizdę.
siedemnaście masz, albo szesnaście, chłopie.
Nie. No, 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 a to, to ile ty masz, że się boisz szesnastolatka? <laughs> Nie wiem, trzynaście?
A ja mam kurwa czternaście, chcę zbić młodszego.
No wytłumacz mi. No ta ile ważysz? Pewnie pięćdziesiąt kilo, sto pięćdziesiąt, ta? Taki wach, wa, wachlacz, wachlacz taki, co nie?
Mam kurwa metr siedemdziesiąt dwa i kurwa ważyłem sześćdziesiąt dwa.
Wachlacz. <laughs> No, sześć, sześć...
Zjebie pierdolone.
<laughs> Masz coś innego niż zjebie? Ej, to, ej, czemu stworzyłeś kolejne multikonto?
Tak.
Jak to jest? Nie wiem, ty mi liżesz tak specjalnie dupy, czy jak to jest? Potem utworzysz multikonto tylko po to, żeby mi lizać dupę. Założyłeś to? No odpowiedz na to.
Czekaj.
Nie czekam, no mów. Chyba, że się zacinasz.
Kurwa, poczekaj chwilę, bo coś odpisuję.
No, Zawi, zajebiście, gadasz ze mną, więc zamknij pizdę i mów, no, mów.
Nie wiem, kurwa, jesteś zjebany?
Powiedz coś czy nie, nie wiem. Analfabetą jesteś?
Ty jesteś kurwa...
Uczysz się polskiego, czy jak?
Jesteś taki, jesteś taki kurwa niedojebany, czy tylko udajesz?
No jeszcze co?
Nieudacznik pierdolony.
Okej, to ja, nie no, już mi się nie chce z tobą. Wiesz, idę, misiaczku. <laughs> Papatki. Buziaczki dla siebie, żebyś, nie wiem, tam miał na...
O, kurwa miło, wiesz?
No. Okej, pa. <laughs>